Cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Team Kamikawa i dzisiaj dla was tylko mam chwilowe takie co z kanałem. Z kanałem będzie tak, będę nagrywał jutro w lecie odcinek z rajdu. Będzie to rajd, yy, no taki cross, rower, ale my tam jedziemy rowerami. Dzisiaj byliśmy już testować, porobiliśmy tam trochę innych takich tych. I czy będę więcej jeszcze filmów nagrywał? Tak, będę. Tylko dla mnie to, że mało łapek i tego wszystkiego. I no nabijcie trochę. Nabijcie trochę łapek, subskrypcji. Na razie jest tylko dwadzieścia cztery subskrypcje. Więc tyle chciałem. Jeszcze co? Ile będę nagrywał, to nie wiem, ale mam nadzieję, że tylko nie mam na razie czasu. Mam to wszystko. Treningi, mecze i takie inne. Ale jutro będzie akurat. W sumie też nie wiem właśnie. Nie pomyślałem, bo jutro mam trening. Yy, ale może być, może być. Jak nie jutro, to będzie w środę. Będzie z gier na pewno. Będzie z Roblo... Nie, Robloxa nie. Będzie z Minecrafta, z tego co wiem. Tak mi się wydaje. Z Brawl i takich innych możliwych gier, które fajne są i polecam. Teraz na pewno, możliwe, nie na pewno, będziemy grali w Brawla, bo będzie ta nowa postać, trzeba będzie nabić osiem tysięcy, jak na razie mam sześć tysięcy pięćset i jak ona będzie, to dopiero wtedy zacznę nagrywać, więc ja na chwilę zatrzymam. Dobra, jestem. Na chwilę musiałem pójść. Już jestem. Tak, i to chyba dla mnie to wszystko, czego chciałem, co chciałem wam powiedzieć. Będę nadal robił te e, przyspieszenia. E, zrobię może Eluwina, słyszeliście? No to na pewno słyszeliście. Zrobię możliwe, bo już miałem taki film, ale go usunąłem. Ocenianie innych, no ocenianie TikToków i o, możliwe też zrobię wędkarski film, rowerowe będą, będą różne, ale proszę o te subskrypcje, łapki. Więc to było na tyle. Siemanko, do zobaczenia w jutro albo w środę. Czekajcie jeszcze chwilę. I nie mówiłem na początku, dajcie lajka, subskrypcję, dzwoneczek, żeby być na bieżąco z tym kanałem. Ja będę przy... W komentarzach piszcie coś. Ja będę przypinał serduszka. Będę też na, biedzą... na bieżąco z tymi wszystkimi komentarzami, więc siemanko.